Witajcie, kochani. Co na piętnastego października, na środę. Jaka energia ze świata zwierząt. O, dziś tak jakoś zimno. Jak u was pogoda? Bo tu jakoś zimno u mnie. Środa, moi kochani. Indyk, dawaj z wdzięcznością i gracją. Indyczek. O, moja jaszczurka potrzyma indyka. O. <laughs> Nowa funkcjonalność. <laughs> O, widzicie, kochani, teraz mogę spokojnie wam poczytać. Czytanka. Odwiedziny ducha indyka to znak, że zawsze masz moc manifestowania obfitości, ponieważ indyk jest symbolem szczodrości, celebrowania obfitości poprzez dzielenie się z innymi. No, w negatywie to może być nadmiarowe poświęcenie, jakaś taka mm, obdarowywanie się pod, ponad miarę, tak? Poświęcenie, lojalność. Hmm? Także to może być też w negatywie, ale w pozytywie jest to też intuicja. Mhm. Obdarowuj innych, nie oczekując niczego w zamian, a i ty zostaniesz obdarowany, jako że obfitość manifestuje się właśnie teraz. No ciekawe. Tak, to jest ten czas, gdzie się bardzo dużo rzeczy manifestuje, także powinniśmy być w bardzo dobrej takiej kondycji psychicznej, w takiej dobrej energii, w takim myśleniu raczej um, ukierunkowanym na dobry scenariusz. Dostrój się do manifestacji, dzieląc się swoim szczęściem z innymi, czy to dając im pieniądze, pełne miłości dary, uważnie ich wysłuchując, czy też dzieląc się dobrocią w dowolnej formie. Mm, zanurz się w strumieniu hojnej obfitości, stając się medium dla przesłania indyka i wypełniając pragnienie ducha, aby wszyscy doświadczyli błogosławieństwa tego dobrobytu i dostatku. Dawaj z wdzięcznością i gracją, czerpiąc ze źródła miłości i współczucia i wiedząc, że duch zawsze da ci to, czego potrzebujesz. Tak, kochani, to jest środa, szczodra środa. <laughs> Jakie jeszcze zwierzątko? Uff, przepraszam. Zrobiło mi się tak chłodno jakoś i już do leżenia do kołderki. No i to jest coś o rodzinie z kolei, tak? Tutaj już jest dzień, był taki dzień, ten poprzedni, tak? Wtorek był taki, zadbaj o siebie. Buduj swój sufit, dbaj o siebie, pomyśl tak naprawdę o swoim wnętrzu, o tym, co ty potrzebujesz, a środa już jest taka bardziej pro drugi człowiek. Już jest bardziej rodzina, bardziej mm, rozprawianie się z wzorcami, niekoniecznie powielanie ich. Czyli jeśli ta rodzina ci trochę zaszła za skórę, no to jutro ukłoń się przed nimi z takim dobrym gestem, słowem, a puść im tam oczko i wyślij buziaka. Niekoniecznie trzeba się mieszać w jakieś tam sprawy rodzinne, bo nie o to chodzi, ale jeśli coś od siebie możesz, tak, to jest to poświęcenie, ta jedenastka, jeśli coś od siebie możesz, to tam warto wysłać dobre słowo. I, a jeśli nie, jeśli nie chcesz kontaktu, no to chociaż pomyśl o nich dobrze, z takim ciepłem, bo są chłodne już wieczory i poranki, a niektórzy też nie mogą spać nad ranem, a i ciężko zasnąć wieczorem. Dużo tutaj jest jakoś tak, tak, takiego chłodu i samotności. Także jeśli wy we wnętrzu siebie będziecie mieć ciepło, to na pewno znajdziecie tą drogę, żeby być w tych ciepłych, przyjaznych energiach życzliwości, przyjaźni i miłości. Tutaj za indyczkiem jest taki ciepły, różowiutki kolorek. To jest takie ciepełko, ciepełko. Hmm. Wszystkiego dobrego na środę, kochani. Dbajcie o siebie. Hmm. I życzę wam tego ciepła ze sobą. Rozgrzewajcie się. Do jutra. Pa.